Dzień dobry, witam wszystkich widzów kanału myPolitics w ten piękny dzień. Ja nazywam się Jan Konstanty Zaremba, a to jest WywiadDnia. Moim oraz przede wszystkim Państwa gościem jest historyk i politolog pan profesor Arkadiusz Stempin, W S E Kraków, Uniwersytet we Freiburgu. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie profesorze, burzliwa noc w Niemczech, głosy podliczone, zwycięzcami są socjaldemokraci. Dużo wska- większość komentatorów jest zgodna, że to właśnie S P D będzie miało nowego kanclerza, ale samodzielnie rządzić nie może. Kto będzie ich koalicjantem?
No, tak do końca to jeszcze nie byłbym pewny, czy S P D będzie rządzić, ponieważ w Niemczech są możliwe koalicje zawierane nie przez triumfatora wyborów, czyli Chadecja, która zajęła drugie miejsce, która praktycznie przegrała te wybory, może jednak sformułować rząd, o ile nie uda się to Olafowi Scholzowi. W tej chwili właściwie karty należą do niewygranych, czyli ani do Olafa Scholza, ani do Armina Lascheta, szefa C D U, ale do tych dwóch partii, które zajęły odpowiednio trzecie i czwarte miejsce w dużym dystansie, w dużej odległości zdobytych punktów procentowych od C D U i od S P D. I oni, czyli mówię o wolnych demokratach, o F D P, mówię o zielonych, w ich rękach znajdują się właściwie karty, którymi teraz będzie się rozgrywało. Bo jeżeli Scholzowi nie uda się sformułować w oparciu o pierwszeństwo i zwycięstwo w wyborach, nie uda się sformułować rządu z zielonymi i z F D P, czyli z wolnymi liberałami, no to będzie musiał go sformułować Armin Laschet. Tylko Armin Laschet nie będzie czekał na to, czy uda się to Scholzowi, tylko będzie równolegle prowadził rozmowy z Zielonymi i z F D P. Mało tego, sytuacja jest tak skomplikowana, że to F D P i Zieloni już od dzisiaj podjęli między sobą pierwsze wstępne rozmowy, by wypracować jakiś, jakąś wspólną linię i nie być zaskakiwanym przez jednego albo drugiego większego gracza, czyli F D P, e, tylko S P D czy, czy Chadecji.
Skoro pan o tym wspomniał, jakie są kluczowe postulaty, które zażądają Zieloni i liberałowie? Jak pan sądzi?
Liberałowie to jest partia biznesu, ludzi dobrze zarabiających, ekonomicznych liberałów, którym na sercu leży nakręcanie gospodarki. Więc dla nich jakiekolwiek popuszczanie pasa, czyli zadłużanie się, czy też kredyty, polityka rozdawania prezentów finansowych nie wchodzi w rachubę. To nie do końca odpowiada Zielonym, bo Zieloni z kolei z tym głównym swoim flagowym postulatem, czyli ekologiczną polityką, którą należałoby w jeszcze większym zakresie implementować w Niemczech, są gotowi do zadłużania kraju. I tu musi nastąpić jakiś konsensus. Ale już dzisiaj są takie przebłyski, że na przykład Zieloni wyjdą naprzeciw F D P i za instalację na przykład urządzeń solarnych, słonecznych na, na dachu będzie można robić duże odpisy od, od podatków. Więc widać wyraźnie, że Zieloni i F D P jako te dwie mniejsze partie będą za wszelką cenę starały się uzgodnić swoje wspólne stanowisko i wspólnie odpowiedzieć na ofertę C D U i S P D.
Bardzo dziękuję. Angela Merkel kończy swoje urzędowanie jako kanclerz po szesnastu latach, o ile się nie mylę. Pan profesor napisał książkę o kanclerz Merkel w czternastym roku, zgadza się?
Tak, o, ale nowe wydanie wychodzi w tym tygodniu.
No.
Pod tym samym tytułem, jednak z uwzględnieniem tego okresu jej rządów po czternastym roku, który okazał się no i przesądzający dla niej i dla, i dla Europy.
No to w takim przypadku proszę nam, oczywiście polecamy książkę, ale proszę nam przybliżyć, jak ocenia pan panią kanclerz Merkel? Czy coś się zmieniło po tym czternastym roku w pańskiej ocenie?
No, zmieni, zmieniło się dużo, ponieważ także i ja skłaniałem się do tego, do tej opinii, że Merkel prowadziła długo politykę nieopartą o wartości. Tymczasem po piętnastym roku ta polityka, no, zakotwiczona w jakiejś aksjologii, była jednak realizowana, bo i negocjacje w Mińsku, czyli niedopuszczenie do wybuchu otwartego konfliktu między NATO a Rosją, co groziło w wyniku eskalacji konfliktu na Ukrainie. I rezygnacja z relokowania uchodźców, co jątrzyło z kolei relacje Europy Zachodniej z Europą Wschodnią, czy też Środkowo-Wschodnią. I Merkel nie wyszła naprzeciw propozycji Macrona po siedemnastym roku, który koniecznie chciał rozbić Unię na silne jądro i słabe peryferie. Właśnie Merkel, mając na uwadze Europę Środkowo-Wschodnią, nie dopuściła do realizacji programu Macrona. I taki ostatni flagowy instrument, czy właściwie przedsięwzięcie, które jednoczyło Unię Europejską, czyli ten Fundusz Odbudowy Europy, on został stworzony w oparciu o złamanie takiej żelaznej zasady, jaką kierowały się Niemcy w polityce zagranicznej, a przede wszystkim Merkel. Nie dopuszczamy do wypuszczania euroobligacji. Tych euroobligacji firmowanych przez państwa nie ma, ale są euroobligacje wypuszczone przez Komisję Europejską, na których, na, na które pieniądze przeznaczyły poszczególne państwa europejskie, głównie Niemcy, i one też służą swoim ratingiem, wysokim ratingiem A A, trzykrotnym A, który powoduje, że te obligacje są bardzo nisko oprocentowane. A Merkel zgodziła się na ten fundusz odbudowy, by ratować pęknięcia, jakie powstały na linii Europa Północna, Europa Południowa, dotknięta bardzo poważnie pandemią koronawirusa. By uśmierzyć ten furor populistyczny w Italii i głównie w Hiszpanii, po to został wypuszczony przez Unię Europejską Fundusz Odbudowy.
Bardzo dziękuję za odpowiedź. Jeszcze wracając do tych wyborów, Partia Zielonych podobno poniżej oczekiwań, ale zaliczyła swój największy sukces, Chadecy swoją największą porażkę, też duży spadek na lewicowej Die Linke. Dlaczego tak się stało? Czy jest to zapowiedź jakichś większych, zna- <coughs> większych zmian u naszych zachodnich sąsiadów?
Zieloni mieli oczywiście wielkie ambicje, wielkie oczekiwania. Sądzili, że wygrają te wybory gdzieś w okolicach trzydziestu procent. Takie były jeszcze notowania przed kilkoma miesiącami, na początku, na początku lata, pod koniec wiosny. <clears throat> Annalena Baerbock właściwie te szanse utopiła indywidualnie. Te wybory były dosyć jednak spersonalizowane. W Niemczech nie wybiera się partii, wybiera, nie wybiera się osób, wybiera się partie. Mimo to wyborcy coraz częściej idą do urn i głosują na tych szpicen kandydatów. W tym przypadku <laughs> odmówili wotum Annalenie Baerbock. Jakkolwiek możliwości i pułap Zielonych jest znacznie większy i przekracza piętnaście procent. Niemcy są krajem proekologicznym i ta porażka idzie w dużym stopniu na konto Annaleny Baerbock.
Na pewno, na pewno też porażka, bo o niej trzeba mówić, chadecji, jest efektem odejścia Angeli Merkel. Merkel osiem razy z rzędu wygrywała wybory w swoim okręgu wyborczym. W tym roku nie startowała i w okręgu wyborczym Merkel wybory wygrał kandydat z S P D. No to jest taki jakby probierz czy indykator tego, jak bardzo spersonalizowane były te wybory. A S P D dlatego osiągnęła tak dobry wynik, ponieważ również ich kandydat najbardziej przypominał Angelę Merkel, wszedł w jej jakby <laughs> ślady, buty i reprezentował to, co ucieleśniała przez tych szesnaście lat Merkel, czyli konstans, stabilizację i przewidywalność. Tego nie sprzedali w kampanii wyborczej ani Baerbock, ani Armin Laschet. Więc raz jeszcze podkreślam, nie do końca te wybory oddają takie globalne nastroje w Niemczech, ponieważ zieloni są poniżej pułapu, ale ponieważ ten fokus jakby ogniskuje się na tych szpicen kandydatach, wybory są efektem rywalizacji tych szpicen kandydatów. Lascheta z C D U, Annaleny Baerbock Zielonych i Olafa Scholza z S P D. Scholz ucieleśniał najbardziej, był najlepszą kopią Angeli Merkel i dlatego wygrał.
Dziękuję bardzo. W takim przypadku prosiłbym o pewne uzupełnienie, jakby e, przybliżył pan profesor e, nam, naszym widzom e, tych kan... No, mamy gościa na wywiadzie, dzień dobry.
Mamy gościa, tak, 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 pięknego wyżła, który domaga się wypowiedzi.
No to, to proszę udzielić głosu w takim przypadku.
Sorry.
To są naprawdę cudowne.
No to, no, no to, no to teraz ja, ja odpowiem.
Dobrze. Tak, proszę nam przybliżyć szefów tych trzech największych partii, pana Scholza, pana Lascheta i przewodniczącą Zielonych, przepraszam, nie pamiętam imienia.
Annalena Baerbock, najmłodsza, najmłodsza z tego towarzystwa kobieta i, i właśnie ona jako ta juniorka w tym, tym towarzystwie, między innymi dlatego popełniła te błędy indywidualne, między innymi trochę podrasowała sobie życiorys.
Dziękuję.
Znaleziono w jej publikacji pewne fragmenty, które uznano za plagiaty i, i, i tym podkopała wiarygodność i te swoje wielkie szanse na przejęcie urzędu kanclerskiego.
Zieloni mają to do siebie, że dysponują taką wielką skłonnością do przywództwa dwuosobowego. I Annalena Baerbock była kandydatem na kanclerza Niemiec, ale szefem partii jest Robert Habeck. I <clears throat> w większości takich opinii politologów w Niemczech kursowało przekonanie, że gdyby Robert Habeck, który jest no, mniej takim osobowościowo labilnym człowiekiem i być może nie potknąłby się na tych, na tym podrasowanym życiorysie, na tych plagiatach, być może wywindowałby Zielonych na pierwsze miejsce z dwudziestoma pięcioma, jeżeli nie trzydziestoma procentami głosów wyborczych. Więc ta Annalena Baerbock jako juniorka w tym towarzystwie znacznie mniej opierzona niż Armin Laschet, Laschet, sześćdziesięcioletni polityk z C D U, z tej takiej reńskiej, czyli tej no, Helmuta Kohla rodziny chadeckiej, który wprawdzie nie ma tej charyzmy, ale ja może powiem coś na, na, na tym tle tej, tej, tej takiej medialnie postrzeganej wartości dodanej, jakim jest charyzma. Niemcy nie chcą za bardzo polityków z charyzmą, bo ani politykiem z charyzmą nie była Merkel, ani właściwie politykiem z charyzmą nie był Helmut Kohl i nie jest to postrzegane jako deficyt w tym uposażeniu, w tym, tym habitusie kanclerskim. Więc ten Armin Laschet też nie miał tej charyzmy, ale nie udało mu się, nie udało mu się przekonać Niemców, że to on jest de facto sukcesorem polityki Angeli Merkel, która opierała się na przewidywalności, na um, konsekwencji i na stabilizacji, stabilności. Natomiast Olaf Scholz, ten trzeci muszkieter, dotychczasowy wicekanclerz z S P D, mógł przekonać wyborców, że tak, on jako wicekanclerz, który przez cztery ostatnie lata towarzyszył praktycznie i współtworzył politykę Angeli Merkel, jest wprawdzie nie sukcesorem, nie delfinem chadeckim, ale sukcesorem jej polityki opartej o brak zmiany. Bo Niemcy, co udowodniły te wybory, nie życzą sobie jakiejkolwiek większej zmiany, jakiegokolwiek większego przewrotu. Chcą w dalszym ciągu konsumować dobrobyt, nie chcą awantur, nie chcą też za bardzo misyjnie uzdrawiać świata, bo przecież ta polityka Merkel i to będzie kontynuował na pewno, jeżeli zostanie kanclerzem Olaf Scholz, nie będzie próbowała zbawiać świata, czyli nie będzie przekonywała Rosji, już mówię konkretnie, do powrotu na drogę demokracji, nie będzie przekonywała Chin do wejścia na ścieżkę demokracji, więc brak będzie takiej ofensywnej polityki zagranicznej Niemiec. Tego się można spodziewać na pewno po rządzie, jeżeli będzie on utworzony przez Olafa Scholza.
Skoro mówimy o polityce zagranicznej, pojawiają się komentarze, jakoby my, jako sąsiad i można powiedzieć partner Niemiec, bardzo będziemy za panią kanclerz Merkel tęsknić. Czy przychyla się pan profesor do tych słów?
Absolutnie się przychylam. To właściwie cytuję tak prominentnego przeciwnika Angeli Merkel, jakim był Viktor Orban. Orban powiedział przed kilkoma, kilkoma miesiącami, że za Angelą Merkel będziemy jeszcze tęsknić. Tak będzie jej brakowało, ponieważ Merkel prowadziła politykę nastawioną, nastawioną na koncyliację, na porozumienie. Nawet jeżeli tutaj w Polsce marszczymy czoła na te ustępstwa wobec Putina, a szczególnie na zgodę na dokończenie budowy Nord Stream dwa, to jednak Merkel, ja to może szybko wytłumaczę, Merkel także w tym przypadku rozszerzyła ten swój horyzont poznawczy i agendę działania o perspektywę trzymania Putina, czyli właściwie takiego półbandyty czy bandyty przy stole negocjacyjnym. Byleby ten półbandyta nie uciekł z tego stołu i na przykład nie wpadł w ramiona, otwarte ramiona chińskie. Poza tym Merkel, czy też Unia Europejska, a Merkel należała przecież do tego światowego establishmentu przywódców, musiała rozwiązywać w tym czasie konflikty, czy na Bliskim Wschodzie, czy w Libii, czy na Ukrainie. Może nie rozwiązywać, ale uśmierzać i stosować bardziej taką politykę paliatywną, nie wygaszania konfliktu, ale mm, uśmierzania. Mm, I do tych, do tych podejść, czy na Bliskim Wschodzie, czy, czy w Libii, czy <laughs> nawet na Ukrainie, potrzebowała Putina. Bez Putina nie da się rozwiązać tych, tych konfliktów. Więc to samo inspirowało Merkel do rozmów z Pekinem, ale to samo zachęcało ją, czy też nakręcało ją do rozmów z Trumpem, z Orbanem, z Kaczyńskim, czyli akurat nie z ludźmi, którym jej było po, po drodze.
I w jakim stopniu Scholz daje gwarancję, że ta polityka Angeli Merkel, agenda zagraniczna, będzie utrzymana. Ale nie do końca, ponieważ Scholzowi znacznie bliżej jest niż na przykład Arminowi Laschetowi z C D U do Emmanuela Macrona. W chwili odejścia Angeli Merkel z tej agendy europejskiej, no to takim niekoronowanym delfinem Angeli Merkel będzie Emmanuel Macron. Macron ma wprawdzie <laughs> wybory za rok w maju prezydenckie, no i pod te wybory będzie się pospiesznie starał wykazać, że jest liderem Europy. I podejście Macrona z kolei do Rosji i do Putina, czyli do tej agendy, która interesuje najbardziej Polaków, jest może zbliżone do podejścia Angeli Merkel, ale na przykład wobec Chin jest już znacznie bardziej twardszy i znacznie bardziej radykalny. Więc ta polityka wobec Chin, która w tamtym roku pod egidą Merkel, ale też Macrona została sfinalizowana tym porozumieniem inwestycyjnym, porozumieniem handlowym, no to można się spodziewać, że Macron jakby ściągnie te lejce i będzie prowadził, nie sam, ale będzie narzucał Unii Europejskiej dosyć taką restrykcyjną, restrykcyjną, bardziej restryktywną politykę wobec, wobec Pekinu. I tym się będzie odróżniał na przykład od Armina Scholza, od Armina Lascheta, o ile Laschet, czyli ten szef C D U, zostanie kanclerzem.
Bardzo dziękuję. I tak na koniec, a jak zmienią się relacje polsko-niemieckie w wariancie z liderem z S P D albo z liderem z C D U?
To jeżeli będzie Olaf Scholz, to należy się spodziewać równie powściągliwej polityki Berlina. Nie będzie się Berlin mieszał do kwestii na przykład praworządności, pozostanie to w gestii Brukseli. Natomiast można się spodziewać bardziej elastycznej polityki Niemiec wobec Rosji, wobec Putina. Jeżeli zostanie Armin Laschet kanclerzem, czego nie, nie wykluczam, też w koalicji z Zielonymi i z F D P, to ta polityka wobec Rosji będzie no, bardziej powściągliwa, bardziej zbliżona właściwie w stosunku jeden do jeden do polityki Angeli Merkel. Więc na pewno Laschet będzie w dalszym ciągu forsował sankcje, utrzymanie sankcji wobec, wobec Kremla.
Bardzo dziękuję za ten wywiad. Moim gościem był pan profesor Arkadiusz Stempin. Naszych widzów chciałbym jeszcze zaprosić na zapis wczorajszego wieczoru wyborczego dotyczący właśnie wyborów niemieckich oraz na debatę liderów, która odbędzie się już za godzinę. Bardzo dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję uprzejmie, do usłyszenia, do widzenia.
Do widzenia, miłego wieczoru wszystkim widzom.